Siemanko, z tej strony Czarek, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na serii Powrót do przyszłości. <clears throat> Jest dzisiaj ze mną sąsiad Majster.
Witam.
Oczywiście Żyd w końcu wrócił z chlania, chuj wie gdzie.
Na budowie byłem.
No, zarobić.
Pieniążki były potrzebne, nowy nabytek kupiłem.
Może byś się pochwalił, co?
No, pochwalę się w następnym odcinku, sąsiedzie, bo jedziemy po twój kombajn.
A właśnie, w końcu się zdecydowałem na jakiś kombajn. Też raz w życiu. No,
Także no, będzie grubo.
no a dzisiaj będziemy pomagać sąsiadowi w, w siewach. Ogólnie jeszcze sąsiadów nie ma. Ale będę w następnym odcinku, także pomożemy mu dzisiaj zasiać. No, otwórz te drzwi. Klapka się zacięła.
Powiem tak, nowy nabytek będzie taki, że będę latał upa- e, zestawem uprawowo-siewnym.
No. Lepszym niż ja. My opuszczamy i lecimy. Co jest? A, kabli nie podpiąłem.
Hmm.
Kurwa.
Także sąsiedzie, siejemy te pola i jedziemy na kolejne dwa.
No.
I na ten sezon to będzie koniec. Jutro jedziemy po nowe nabytki, skipujemy zimę. Chyba że zimą będzie się coś działo, to wtedy nagrywamy. I na wiosnę siewy u mnie kukurydzy, a u was nawozy.
Mm.
Chociaż nie, jeszcze łąka jest u ciebie.
Właśnie.
Ciekawe, czy wyschła.
Nie wiem. Sam jestem ciekawy.
No i co tam sąsiedzie powiesz? Co się działo, jak mnie nie było?
Mm, ja nic się miał, nowy sąsiad doszedł.
No to to ja wiem.
No i co tam, pogadaliśmy, wypiliśmy flachę. <clears throat> Sąsiad wybacz.
Beze mnie?
No, jak cię nie było, to straciłeś tą szansę.
Nie no, kurwa, pieniążki były bardziej potrzebne niż chlanie.
No to właśnie. Sypili, matem pracował.
No, za, za, za nowy nabytek zapłaciłem prawie siedemdziesiąt tysięcy, a dokładnie trzy maszyny.
Boże, to co żeś tam pokupywał?
No nie powiem, zobaczysz jutro.
Jezu. Ja też nie będę zdradzał, może w sumie było mówione jaki kombajn, jakiej marki, ale jaki dokładny to jeszcze nie.
Także no, trzydziestkę sprzedałem, pług sprzedałem, brony sprzedałem.
<laughs> Boże. Ta trzydziestka to stała nic nie robiła u ciebie.
No, za to ja za duże pieniądze ją sprzedałem.
Bo w stanie kolekcjonerskim, kurwa.
Tak. Wiesz, jeszcze na czarnych blachach.
No starych jeszcze.
No.
Także sąsiedzie będzie ciekawie, nie?
Ta.
Teraz będę musiał myśleć nad kupnem większych przyczep i nad jakoś może prasą belująco.
Hmm. Niedługo to będzie tyle marzeń, że trzeba będzie przebudowę gospy zrobić.
No, u mnie... U mnie nie. U mnie się jeszcze mieszcza.
No mnie jest... No mnie będzie ciężko z kombajnem, żeby go schować gdzieś.
Hmm, dasz radę.
Hmm.
U mnie stoi pod chmurką i to i u ciebie będzie stał pod chmurką.
<laughs> A ten bizon stał pod... Stoi pod te, ten... Stał, to teraz ten nasz ten... Ten stoi, to kurna... W sumie wszystkie kombajny stoją pod chmurką, nawet sąsiada bizon stoi.
No.
Bo nie ma, nie stoi w garażu. <clears throat>
Który sąsiad musi postawić wiatę na kombajny.
No. Ogólnie ten trzeci sąsiad postawił, w, w, wpłacił milion na gospo, żeby mu wybudowali.
O kurwa.
No.
Zaraz będzie zapewne Heniek dzwonił, żeby pomóc mu.
No. Ja się za głowę złapaliśmy, nie?
No.
<laughs>
Ale milion, milion to jest na budowę i na kupno maszyn.
Mm. No wszystko.
Tak.
Może by się trochę przeoszczędził ten, to bym tu raz w końcu kupił do Ursusa, przydałoby się.
A powiem ci, że teraz w nowym ciągniku też będę miał adapter do tura, trzeba będzie kupić.
No. No mi się przydał ten turn. Cholernie.
No ale do czego chwilowo?
No planuję powoli w krowy iść już, nie?
O, sąsiedzie, to kiszoneczka będzie.
No właśnie tego się przyda tur, nie?
No to na razie u mnie Zetor wystarczy z turem.
Do ubijania to się przyda, wiesz, coś ciężkiego.
A powiem ci, nowy nabytek będzie ciężki.
No to przy... wezmę cię do ubijania.
Będzie ciężki, bo tam jest sto trzydzieści koni pod machą.
Hmm. Ła fuck!
No i sąsiad.
Co?
Ursus poginty.
Nie. Spokojnie. Nie wiem, to też się łatwo gnie.
Teraz naprawdę, sąsiedzie, kupiłem taki nabytek, że naprawdę będę musiał myśleć nad zmianą sprzętu. Chyba sześćdziesiątkę sprzedam albo Zetora.
Hmm. Właśnie u mnie sześćdziesiąt jest, to praktycznie u mnie nic nie robi.
No, u mnie też sześćdziesiątka prawie, że nic nie robi. Dlatego myślę sprzedać właśnie sześćdziesiątkę jeszcze.
No.
I za sprzedaną sześćdziesiątkę i rozsiewacz wziąć, kupić większy i przy okazji opryskiwacz.
Hmm. Też mam...
A za resztę kupić, dokupić pól trzeba będzie.
No.
Bo nowy nabytek, no, będzie dwa razy taki jak Zetor.
Boże, chyba dwa razy taki...
Nie, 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 nie mówię jakiej firmy.
Chyba dwa razy taki jak Ursus mój.
No, od Ursusa trochę większy.
No.
Nie mówię od razu jakiej firmy będzie to maszyna, ale zdradzę tylko tyle, że będzie dosyć nowa.
Hmm.
Znaczy może nie tyle co nowa, używana będzie, tak?
Mhm.
Z tego co tam byłem u tego właściciela, to tak. Jedna maszyna jest po generalnym remoncie i dwie czekają na remont.
No. Aha. Ale tak sobie sąsiad myślałem, czy by Ursusa nie przemalować na żółto.
Brzydko by wyglądał.
Tak, na żółto?
No.
Są, są żółte Ursusy.
Tam, ale ten by brzydko wyglądał.
To nie wiedziałem, co jeszcze dziesięć czternaście żółtej. No, takim siewnikiem małym malutkim ja sieję i szybko mi to idzie.
No, bo to jest dosyć małe pole.
Ale długie.
Tak. Tamte będzie większe.
O nie no. <clears throat> Ja zanim sąsiad maszyny zmienię, to o Jezu.
No oj, sąsiad, ja w tym sezonie, powiem ci, będzie u kurwa u mnie.
Ech.
Jutro będziemy trzy kursy robić jak nic.
Boże, aż tak?
No, na szczęście daleko nie ma.
Może by było zrobić tak, że pierwszy kombajn, bo wszyscy z kombajnem maszyny nie wejdą.
E, trzeba będzie, wiesz co, większą lawetę. Pogadać z Henkiem, trzeba będzie sporo zapłacić, ale trzeba będzie większą lawetę wziąć. Bo kombajn tak łatwo nie wsadzimy.
To co, nasz jakiś...
Ode mnie, ode mnie maszyny też tak łatwo nie wsadzimy.
A przecież kombajn nie jest jakiś wielkościowo wielki przecież.
Nie jest, ale jest header na wózku.
Aha. Ty, to może potem by się pojechało ciągnikiem po to po ten wózek.
Znaczy, na lawetę wszystko zapakujemy, tylko trzeba będzie dużo lawetę wziąć, bo ode mnie też będzie sporo, bo ode mnie trzy maszyny.
Aha.
Łącznie z ciągnikiem, nie?
No z kombajnem to razem cztery. No, pięć, bo jeszcze...
Chyba...
Wózek?
Powiem ci sąsiedzie, chyba będziesz się musiał wrócić taki cienki pasek tu. Chociaż? Nie, na styk będzie, to jedź na kolejne pole.
Które to było?
Tam dalej obok mnie.
Aha. No dobra.
Powiem tak, ciekawostka jest taka, że mogę zdradzić jedną maszynę, będzie to kultywator, a dokładniej brona talerzowa o szerokości roboczej czterech metrów.
No to trochę szerszy niż mój siewnik.
Tak, yy, mój siewnik ma aktualnie cztery metry.
No.
Także no, będę miał zajebisty zestaw uprawowo-siewny. Mam nadzieję, że ten ciągnik da radę z tym.
Mm. Musi.
Kurde, ale mnie zniosło.
Tak, no trzymam kciuki za nową maszynę. No nie taką, no, no u mnie na gospodarstwie nową, tak? No ale ogólnie to będzie używany ciągnik.
No. Już taki wysłużony.
Tak, już umowę mam spisaną, zgadaliśmy się jutro po odbiór.
No. A z kombajnem to...
Tam wiem, tam brama ma być otwarta, wszystko już jest zapłacone, jutro jedziemy po odbiór, bo byłem już u tego właściciela, oglądałem. Spodobały mi się maszyny, spisaliśmy od razu umowę, zapłaciliśmy.
Mhm.
Umowę już wszystko mam i teraz tylko jutro jeszcze po odbiór i do urzędu przerejestrować.
Z kombajnem to niestety mnie nie było przy kombajnie, przy patrzeniu, bo... Tak naprawdę to taka niespodzianka będzie też dla mnie, bo go nie wiedziałem jeszcze.
Tak, tam wszystko jest wpisane, Czarek wie jaki to jest model, wszystko, nie widział go ogólnie, ale byłem z właścicielem, przyjechał, tam Czarek może tam to tylko po zdjęciach widział, co tam w polu może robił on.
Mhm. No.
Przyjechałem razem z właścicielem tego kombajnu i Czarek na spokojnie w domu spisali umowę.
Jo.
Flachę przy okazji wypiliśmy.
<laughs> No, czekaj, to też pszenicę mu walić, nie?
Tak, pszenicę.
Dobra. No w końcu jakiś kombajn na gospie będzie, a nie.
No. pięć i jeden metra roboczego.
Tak dużo?
Tak.
Jezu. Ja te swoje pola na... Kurde, nie wiem ile razy wezmę.
Na kilka.
Na dwa.
Dziś musiał sąsiedzie pole kupić.
No, albo połączyć te trzy.
Też możesz.
No.
Ale powiem ci sąsiedzie, trzeba będzie jechać u mnie po nasiona.
A ja mam pięćdziesiąt osiem procent jeszcze.
No, u mnie pięćdziesiąt pięć. U siewnika jest.
No, u mnie trochę mniej schodzi. Ogólnie myślałem po kukurydzy tak by the way. To było kukurydza ostatnio.
W ogóle nie wiem, sąsiedzi tu zauważyć, że to pole jest połączone.
Które?
Tak.
One nie było łączone.
No nie było. Z sąsiadem przyjechał z sąsiedniej wsi. New Hollandem T siedem tu. Mówię do niego, a chuj oraj od razu miedzę.
Nie.
No i sąsiad będzie miał teraz z dwóch, jedno duże pole.
Boże. On tym bizonem się zamęczy.
Wjechał chłopie taką wielką broną talerzowo.
Jest.
Jak widzisz, sąsiedzie zaorany.
No, ale głęboko.
Dwa, dwa tysiące mu zapłaciłem.
Ale głęboko to orał.
Jest na głęboko, właśnie jak mówisz, na głęboko zaorane.
No.
Trochę Ursus zostaje po dupie przez to jechać.
A myślisz, że to, że nie?
Nie wiem, no to jest słabszy niż Ursus, no to wiesz, inaczej to wygląda. No ja jeżdżę na włączonych napędach i blokadzie, nie?
No tak samo.
Bo w ogóle nie wiem ile...
Tak, no to się dzieje. Jutro jedziemy po nowe nabytki.
Jo.
Taki będzie dosłownie szybciutki odcinek.
Mhm.
Ewentualnie może będzie jeszcze łąka do grabienia, ale kto to wie. Nikt nie wie.
No.
I sąsiedzie, skipujemy zimę. W międzyczasie w zimę zrobisz sobie remont kombajnu, zobaczysz co tam jest do wymiany, posmarujesz.
Jo.
Bo kombajn jest nieremontowany ani nic, nie?
Aha, czyli po prostu taki jaki był, tak stoi.
Tak, po żniwach na razie zostawiony jest.
Aha. Jo.
Na wiosnę jakbyśmy kupywali, to już by raczej na dziewięćdziesiąt procent był wyremontowany.
No. A czemu taki powód sprzedaży szybki tego kombajnu, bo nie wiem nawet.
Słuchaj, była okazja, to się brało, nie?
<laughs> Ale on też szybko był wystawiony.
No taki, zaraz po żniwach.
No.
Wiesz, może kupił już drugi albo ostatni sezon.
No.
Wiesz, nie dociekałem, nie?
Ta jest, to bierzemy.
Tak. Akurat on wystawił wczoraj, a my dzisiaj już do niego dzwoniliśmy. Dzisiaj umowę żeśmy pisali koło piętnastej.
Wszystko za... Jo. A mamy już siedemnastą.
No.
Znaczy w realu to piętnasta dziesięć, ale chuj z tym.
<laughs> Niedługo będzie kozioł.
No. Nasz trzeci, trze, drugi, trzeci sąsiad.
Tak, a później będzie czwarty jeszcze.
No, to tak po szesnastej.
Ale czwarty będzie dopiero na wiosnę.
Jo. Więc można powiedzieć, że nasza wioska się rozwija do przodu.
Tak. Możliwe, że dojdzie jeszcze piąty sąsiad.
Co? Jaki piąty sąsiad?
No nie mówię ci jaki.
No kurde, to zawsze jakieś tajemnice ma przede mną, no ja pierdolę. Weźcie go tam widzę w komentarzach, wymuście.
Ewentu- ewentualnie jeszcze do mnie siostrzeniec może przyjedzie.
O ja pierdolę. Ty ile tych ludzi chcesz tutaj mieć?
No słuchaj, siostrzeniec będzie raz na jakiś czas przyjeżdżał. Bo zaraz się wakacje zaczynają.
Bo raczej jesień chyba masz dopiero.
No i
Chyba fe, fe, ferie.
przerwy, tak, no. No właśnie, ferie, o.
Ferie. No.
No to on też będzie chciał przyjeżdżać tutaj co drugi weekend.
A. Tylko żeby nie, nie chciał w moim Ursusie się bawić.
Nie, on jest ogarnięty, chłopie.
Bo ja nie chcę widzieć Ursusa rozwalonego.
On, on kurwa, on dychę ma, ale człowieku.
<laughs>
Sorry, dwanaście lat ma, ale z Zetorem popierdala na piątce.
Jezu. Tylko Urs Ursusa mojego mu nie dawaj.
To samo.
Co, co samo.
Tylko inna moc.
No to właśnie, jak, bo jest jeszcze ciągnik, tak?
Nowy ciągnik dopiero będzie kurwa moc.
To jemu chyba nie dasz od razu.
No tamtego to kurwa broń Boże, nawet ja się będę nim bał jeździć.
To będzie Zetor do nauki.
No on, on Zetora dostanie i...
Jeździ se.
A.
Paliwo masz, to wypalisz, twój problem.
No, paliwa spalisz, to będzie twój problem.
<laughs> Tak. Kurwa, te pole szybko idzie we dwóch.
Co ty myślałeś? Ile masz odcinka?
szesnaście minut.
Akurat dokończymy te pole i koniec.
Mam.
Cienki pasek zostanie.
Taki cieniutki.
No nie, na trzy skiby.
Aha. Dziwne, że mi Ursusie temperatura nie poskakuje. Zimny jeszcze.
Dobre chłodzenie.
No.
U mnie jest siedemdziesiąt stopni.
U mnie dwadzieścia tylko. Bo czekam aż przejedziesz. Kurna, ale Ursus tak bez remontu dobrze chodzi, ja pierdolę.
Widzisz?
Dobra, okazja się trafiła.
Ja teraz nie tak dawno w Zetorze wtryski naprawiłem, to już nie dymi na niebiesko.
<laughs> Chcecie to dymie jak smok, ty.
A teraz dymi na czarno.
No to zdrowo właśnie. Tak bierzemy ten ślad.
Trysk był jebnięty.
Ty robisz ten ślad, czy ja?
No ty jedź.
Nie, Ursus to zostanie na czarno dymi.
U mnie trysk był jebnięty.
No tylko w dół i już czarny dym idzie. Łe, wy... A, siewnik wyłączyłem. Kurna. Pneumatyki nie włączyłem. O, teraz. To już za głowę złapię, że mu już pola zasialiśmy.
Mhm.
A niech ma, wypożyczył mi kombajn, to teraz ja mu pomogę choć za to.
Tak, ja no sąsiad uciekam na jakieś akurat dwie minuty.
No. No tak jak widzicie, pomagamy, musimy, pomagamy sobie nawzajem, o to w tym chodzi. Akurat sąsiad mi pożyczył kombajn, tak jak wtedy właśnie w żniwa. Ja mu teraz pomogę z ym, siewem. Więc pomagamy sobie, o to w tym chodzi, tak? Nie żeby sobie się żreć i tak dalej. Bo jak będziemy żyli w zgodzie, to będzie wszystko git. I sobie pomoże sąsiadowi i tak dalej, i tak dalej. Jak właśnie pomagamy sobie nawzajem. Mm. I też dziękuję za dobre odebranie tej serii. No to wam bardzo, bardzo dziękuję. Bo też dzięki temu właśnie jest, mam du-, dużą chęć do, nagry-, do nagrywek. Także wi-, wielkie dzięki jeszcze raz z całego serca dla was. Te, też mam takich widzów, tak? Także ogólnie za wszystko wam dziękuję, za łapki, do ćwiczenia. Mi na łapkach nie zależy. Będą łapki takie, to nie będą, trudno. Najważniejsze, żeby to się wam dobrze oglądało i żebym ja miał z tego przyjemność nagrywania. A ja mam chęć nagrywania, wam się to dobrze ogląda, więc oby tak dalej. A tym bardziej każdy by chciał poglądać, jak dziewiętnastka wygl-, wyglądała kiedyś. Więc to jest plus. Także to jest jeden wielki plus. Właśnie o to mi chodziło, żeby wam się dobrze oglądało, mi się dobrze nagrywało, więc o to w tej serii chodzi, by też tak się rozwijać. Jak na razie widzieliście, będziemy mieli właśnie kombajn i tak dalej, a to kiedyś nie mieliśmy. I też o to w tym chodzi. Chłopakom się dobrze to nagrywa. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może taki króciutki, dwudziestojednominutowy. Ale no, bo mamy jesień, więc nie ma co za wiele do roboty. Siania. Także co? Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym. Także na razie trzymajcie się. No i miłego dnia, dnia wam życzę.